Cześć, z tej strony Mikołaj Miko Musialik i witam was już w kolejnym 98. Video News. Jak co tydzień przybliżę wam najciekawsze wydarzenia ze świata technologii z ubiegłego tygodnia. A dzisiaj o pozwie dla Ubera, 11-latku, który wydaje 30 tysięcy złotych oraz o pewnych zmianach na YouTube. Serdecznie was zapraszam. Jeździcie Uberem? A może lubicie być oszukiwani? Nie, tam nikt nie lubi być oszukiwany. Uber od dłuższego czasu wzbudza wiele kontrowersji, zarówno patrząc na konflikt ze środowiskiem taksówkarskim, jak i na ostatnie nieprawidłowości dotyczące usługi UberEats i braku odpowiednich badań lekarskich u dostawców. Obecnie do sądu w Los Angeles trafiło oskarżenie Ubera o oszukiwanie zarówno własnych kierowców, jak i pasażerów. Uber nie chciał, by ktokolwiek poczuł się pokrzywdzony, dlatego postanowił robić przekręty nie tylko na własnych pracownikach, ale również na klientach. Jak to możliwe? Jeżeli podróżujecie od czasu do czasu Uberem, to prawdopodobnie wiecie, że cena za przyszły kurs jest podawana jako kwota przewidywalna i po kursie troszkę różni się od zakładanej przed wyruszeniem. Kwota jest wyciągana z odpowiedniej kalkulacji czasu oraz trasy podróży. Jeden z kierowców Ubera zobaczył, że klient widzi przewidywaną trasę i czas przejazdu inny jak ta, którą widzi kierowca, przez co obydwojgu pojawiała się inna kwota na rachunku. Pasażer płaci większą kwotę za przejazd i część pieniędzy idzie do kierowcy, a reszta do Ubera. Po zauważeniu tego faktu kierowca postanowił właśnie podać platformę do sądu. Nowości na YouTube. Każdy, kto ma co najmniej 1000 subskrypcji, może teraz prowadzić własny livestream z komórki. By stać się gwiazdą, potrzeba tylko mieć odpowiednio zweryfikowany kanał, nie być obciążony żadnymi ograniczeniami na YouTube oraz mieć urządzenie działające na iOS 8 czy Android 6.0 wzwyż. Zostając jeszcze przy YouTube, to na nim właśnie zostały wprowadzone też ograniczenia odnoszące się do afery, o której mówiłem w zeszłym tygodniu w Video News. Teraz każdy kanał, który będzie miał ochotę zarabiać, będzie musiał najpierw przekroczyć próg 10 tysięcy wyświetleń. Nie od dziś wiadomo, że wiele gier darmowych napisanych na systemie przenośnym mają zawarte w sobie mikropłatności. Pół biedy, jeżeli jest to drobna opłata za elementy kosmetyczne, a gorzej jak wymaga się drobnych wpłat, by móc powtarzać nieudany poziom. Niestety na takie przekręty, czasem nie takie drobne, bo potrafią jednorazowo przekroczyć nawet 400 zł, najbardziej są podatne dzieci, które nie zdają sobie sprawy z konsekwencji ciągłego klikania w przycisk kup by grać. Właśnie w ostatnim tygodniu w Wielkiej Brytanii 11-letni Alfie Dobson dokonał zakupów w grach na równowartość 30 tysięcy złotych. Jak do tego doszło? Alfie mógł korzystać z iPada tylko i wyłącznie w weekendy, jednak przed końcem tygodnia jego ojciec podłączył swoją kartę kredytową z kontem iTunes, nieświadomie dając swojemu synkowi możliwość wydania fortuny. Chłopak pierwsze 700 funtów wydał w czasie poniżej 5 minut. Ja pamiętam, jak raz udało mi się w dzieciństwie wydać nieodpowiednio 50 zł taty, po czym musiałem to odpracować odpowiednio w domu. Ciekawe, jak Alfie powinien to odpracować, czy będzie musiał to odpracować.
Gearbox, odpowiedzialny za serię Borderlands, Battleborn czy parę dodatków do klasycznego Half-Life, popadł w konflikt z polskim G2A. Razem te firmy podjęły odpowiednią współpracę, by wydać kolekcjonerską edycję zremasterowanego Bulletstorm. Jednak po pewnym czasie popularny youtuber John Total Biscuit Bain poruszył problem kontrowersji, z jakimi boryka się firma z Rzeszowa. G2A jest oskarżany o dopuszczenie do sprzedaży kluczy do gier zakupionych kradzionymi kartami kredytowymi. Gearbox postawił po zarzutach odpowiednie żądania wobec G2A. Program lojalnościowy G2A Shield ma być dostępny dla każdego użytkownika za darmo. Program ten obecnie za odpowiednią dopłatą chroni użytkownika właśnie przed kluczami, o których wspomniałem wcześniej. W ciągu 30 dni ma zostać uproszczony system płatności i być bardziej przejrzysty. W ciągu 60 mają pojawić się na G2A dodatkowe zabezpieczenia przeciwko oszustom oraz w przeciągu 90 dni ma powstać strona, gdzie certyfikowani deweloperzy będą mogli wyszukiwać i zgłaszać klucze podejrzanego pochodzenia. Niestety prawdopodobnie żaden z tych wniosków nie zostanie spełniony, ponieważ deweloper postanowił wycofać się ze współpracy. Na oficjalne stanowisko G2A trzeba poczekać do poniedziałku. Jak będą wyglądały smartfony w przyszłości? Od jakiegoś czasu krąży pomysł odpowiednio składanych smartfonów, jednak jak powiedział Kim Tia Wong z Samsunga, obecnie bezramkowe smartfony sprzedają się na tyle dobrze, że technologia składanego wyświetlacza może poczekać, a datę gotowości takiej technologii szacuje na 2019 rok. Więc na składane smartfony będzie trzeba jeszcze trochę poczekać, ale co powiecie na ekrany, które same się naprawiają po rozbiciu? Chemicy z Uniwersytetu w Kalifornii opracowali specjalny przeźroczysty materiał, który potrafi po uszkodzeniu samemu się skleić do pierwotnej formy w jedną dobę. Odpowiednie wiązania cząsteczek oraz materiały pozwoliły na utworzenie właśnie takiej, w przyszłości bardzo przydatnej technologii. Może sama naprawa w przypadku smartfona to nie nowość, ale sama naprawa ekranu może być w przyszłości naprawdę czymś genialnym. Cloud Video Intelligence to technologia używana przez Google, która ma identyfikować kształty czy przedmioty na filmach, podobnie jak już to robią odpowiednie algorytmy w przypadku zdjęć. Ostatnio naukowcy z Uniwersytetu w Waszyngtonie pokazali, jak algorytm Google jest podatny na sugestie. W pierwszej próbie pokazali tygrysa chodzącego po basenie i algorytm odczytał film, oznaczając go tagami zwierzę, zoo, natura itd. W następnej próbie co 50 klatek wstawił zdjęcie samochodu i po przekonwertowaniu przez algorytm tagi zmieniły się już diametralnie, ponieważ pojawiły się takie hasztagi jak pojazd, samochód czy Audi. Całkiem ciekawe, zwłaszcza że samochód stanowił zaledwie 1/50 materiału. Google ewidentnie musi popracować jeszcze nad precyzją tego systemu. A teraz pora na krótkie newsy. Facebook testuje nowy newsfeed, na którym pojawią się strony, które nawet nie zostały polubione przez użytkownika. Zabieg taki ma na celu dać użytkownikowi informacje, które mogłyby go zainteresować. Ten drugi newsfeed pojawia się coraz większej ilości użytkowników w postaci ikony rakiety. Do Polski wchodzi usługa Fast Check, która powstała przy współpracy z Google. Ma na celu pomóc użytkownikowi odróżnić fałszywe informacje od tych prawdziwych podczas przeglądania Google'a.
Do celu weryfikacji newsów powstała społeczność, która łączy już ze sobą aż 115 organizacji. Najnowszy system Android się rozprzestrzenia i ma już obecnie prawie 5% udziałów. Jeżeli posiadacie Google Pixel czy Nexusa, to już możecie pobrać pliki OTA i obraz Nougata 7.1.2 na swoje smartfony. Na naszych telefonach możemy odpalić już nowy Twitter, Twitter Lite. Nie będzie można go pobrać z popularnych sklepów z aplikacjami, a odpalić w przeglądarce. Dzięki temu zabiegowi można zaoszczędzić nawet do 70% danych, porównując do oryginalnej aplikacji, oraz pobiera mniej megabajtów transmisji danych. Zmiany na Spotify. Najpopularniejsza aplikacja do strumieniowania muzyki wprowadza nowości. Po problemach na linii twórca Spotify, ludzie odpowiedzialni za aplikację postanowili wprowadzić możliwość udostępnienia swoich nowych albumów przez artystów w pierwszej kolejności użytkownikom premium. Od 15 kwietnia w całej Unii Europejskiej zniesione zostaną opłaty roamingowe, o czym też wspominaliśmy już jakiś czas temu. Jednak warto przed wyjazdem sprawdzić, jak jesteśmy rozliczani z naszym operatorem, ponieważ brak opłat roamingowych nie oznacza od razu braku jakichkolwiek opłat. I jak wam się podobał dzisiejszy odcinek, piszcie w komentarzach, mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie też łapki w górę oraz subskrypcję na naszym kanale razem z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z naszymi materiałami. Do następnego, cześć!